Dobry wieczór Państwu. Witam na prezentacji samochodu Mercedes-Benz EQB. Samochód w pełni elektryczny. Model EQB to samochód z rodziny EQ. Samochody te wyróżniają światła przednie, tworząc jedną linię. Również takie same światła mamy z tyłu. Wyruszając w dłuższą trasę, nie musimy się martwić o dotarcie do celu, ponieważ zasięg w samochodzie to ponad 400 km, a samo ładowanie zajmuje około 30 minut. Zajrzyjmy teraz do wnętrza. Samochód rozpieszcza nas przestrzenią. Drugi rząd siedzeń jest regulowany, a mamy też możliwość siedmiomiejscowej wersji modelu EQB. W samochodzie mamy system MBUX, który jest znany również z innych modeli. System głosowy Hey Mercedes również działa w tym samochodzie. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, zapraszam do salonu. EQB jest gotowe i czeka na Ciebie, żebyś mógł odbyć jazdę testową.